Ogromnym zagrożeniem jest konflikt polsko-ukraiński. Ja cały czas uważam, że to jest bardziej prawdopodobne niż konflikt polsko-rosyjski, bez względu na to, jak Sikorski będzie namawiał do wojny, to nie widzę interesu w tym, żeby Rosjanie tutaj weszli. Cały konflikt i całe zdarzenie z punktu widzenia Europy i świata polegało na tym, żeby z magazynów wojskowych wywalić to, co było, zużyć i zakupić nowe rzeczy, więc przemysł zbrojeniowy świetnie na tym zarobił. Ja bym w tych przestrzeniach, które są traktowane jako obszar zagrożenia, czyli ściana wschodnia, ja bym umiejscowił fabryki chińskie, tureckie i to szczególnie współpraca w obszarze produkcji broni, szczególnie z Turkami, bo tutaj widzimy historycznie, że Rosjanie nie są w stanie, nie będą w ogóle zainteresowani, żeby podjąć jakiekolwiek działania sprzeczne z interesami Turcji.
A czy Ameryka z Donaldem Trumpem to dobry kierunek dla Polski?
Bardziej skręcenie w prawo w takie wartości tradycyjne i odlewaczenie Stanów Zjednoczonych, to na pewno jest to dla nas ogromna szansa, żeby te marksistowskie wartości, które zaczęły gościć również Rzeczpospolitej, zostały wstrzymane.